Śliny są trawione u krowy w żwaczu. Nie w jelitach. W jelitach następuje wchłanianie, a my żwacza przecież nie posiadamy. Więc wykazano na przykładzie tego zęba, że z całą pewnością Neandertalczyk był mięsożercą. Sprawdzono poziom różnych związków mineralnych i wykazano wysoki poziom. Cynki. ale nikt nie wiedział jak, do czego to odnieść i jakiś doktorant z Francji wpadł na pomysł, że trzeba z mniej więcej z tego samego okresu, czyli 40 lat, 40 tysięcy lat wstecz, znaleźć mięso i roślinożerne zwierzątka i znaleźli, a że do analizy jeden gram kosteczki był potrzebny, więc pobrano z kosteczki królika, kozicy, wilka, jeszcze jakieś jedno zwierzątko było, no i wyszło, że mięsożerne zwierzęta miały taki sam wysoki poziom cynku jak neandertalczyk, a kozica i królik miały czteropięciokrotnie mniejszy. Więc z całą pewnością byliśmy mięsożercami, dzięki czemu nasz mózg potroił swoją objętość w ciągu tych kilkudziesięciu tysięcy lat. A teraz mamy odwrotną tendencję poborowi od lat 70. poborowi w Stanach Zjednoczonych i w Holandii są sprawdzani pod względem wskaźnika IQ. No wiadomo, że do wojska nie idą ludzie z najwyższych sfer, więc to badanie może nie jest do końca wiarygodne, ale wykazano w nim, że z roku na rok wskaźnik IQ maleje. A na SGGW w zespole profesora, Stanisława Bergera przeprowadzono eksperyment na szczurach. Jedna grupa była żywiona olejami i margarynami rzekomo zdrowymi, a druga dostawała tłuszcz mlekowy. I te drugie miały o 30% więcej szarych komórek. No więc jeżeli mamy myśleć i funkcjonować, to musimy o siebie zadbać. A ja...